czternastego maja w siedzibie P G M-u przy ulicy Bałtyckiej osiem podpisano umowę na budowę wielorodzinnego budynku mieszkalnego. Nieruchomość stanie na rogu ulic Ligonia dwanaście i Pudlerskiej dwadzieścia osiem.
Wewnętrznie widzę potrzebę, autentyczną potrzebę budowy nowych mieszkań komunalnych w naszym mieście, ponieważ nasza, nasza substancja mieszkaniowa no, ma ponad sto lat. W większości przypadków te budynki naprawdę już nadają się częściowo, częściowo do wyburzenia, ponieważ nawet, bym powiedział, nie, nie przedstawiają żadnej wartości architektonicznej i no, to, co się wydarzyło ostatnio, niektóre z nich po prostu się zawaliły. W podobnym stanie właśnie jest nasz, nasz, yy, nasz zasób komunalny, yy, jeśli chodzi o miasto i I ta inwestycja niejako umożliwia rozpoczęcie ten pro, tego procesu, o którym już kiedyś wspominałem, że wyprowadzimy część lokatorów właśnie z tych budynków, z tych kamienic, które się nadają natychmiast do wyburzenia i w to miejsce będziemy budować kolejne, kolejne nowe budynki.
Dom posiadać będzie cztery kondygnacje nadziemne i pełnić będzie wyłącznie funkcję mieszkalną.
Na pewno w dzielnicy Chorzów drugi będzie się wyróżniał, bo będzie nowy, będzie świeży, będzie czysty. Mam nadzieję, że, że mieszkańcy przyjmą ten budynek pozytywnie. Lokalizacja jest taka, aby działka, na której będzie budowany budynek, mogła być jak najbardziej efektywnie wykorzystana, czyli abyśmy, mówiąc kolokwialnie, wycisnęli z tej działki jak największy budynek, jak największą ilość mieszkań przy jak najmniejszych kosztach.
Całkowita powierzchnia użytkowa mieszkań to tysiąc sześćdziesiąt metrów kwadratowych. W budynku mieścić się będzie dziewiętnaście mieszkań, w tym jedno mieszkanie jednopokojowe, jedenaście dwupokojowych i siedem trzypokojowych. Każde mieszkanie wyposażone będzie w łazienkę i toaletę. Ponadto dwa mieszkania na parterze przystosowane będą dla potrzeb osób niepełnosprawnych.
Co roku wpływa do miasta około pięćset wniosków właśnie chętnych na pozyskanie mieszkania komunalnego. Co roku tylko jesteśmy w stanie zrealizować około trzystu tych wniosków, w związku z tym, że tylko tyle mieszkań nam, nam się zwalnia, więc zawsze jest jakaś grupa osób, która nie otrzymuje tego mieszkania i składa wniosek na kolejny, w kolejnym roku. No więc tym sposobem załatwimy pewnie jakiś, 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 jakąś część mieszkańców, którzy, którzy taką, takie wnioski składają.
Wykonawcą inwestycji jest firma Domkat S A z Siemianowic Śląskich. Przewidywane oddanie budynku do użytkowania to wrzesień dwa tysiące czternastego roku.
Planujemy kolejne budowy, znaczy generalnie pan prezydent planuje, aby T B S wybudował budynki z kilkudziesięcioma mieszkaniami blisko rynku. My się przygotowujemy z kolei jako P G M do zmiany, przebudowy budynku po szpitalu na Karola Miarki. Chcemy we wrześniu, we wrześniowej sesji albo w marcowej przyszłym roku złożyć kolejny wniosek o dofinansowanie do Banku Gospodarstwa Krajowego. No i liczymy na pozytywny wynik, wtedy będziemy mogli przystąpić do, do kolejnej inwestycji. Tam już to będzie duża inwestycja, bo kosztorys inwestorski opiewa na około piętnaście milionów złotych i spodziewamy się uzyskać około osiemdziesięciu mieszkań z tego budynku.